Dzień dobry, Daszbur. Daszbur, bo jesteśmy w lesie i korzystamy z tego lasu.
Przede wszystkim robimy to dla dzieci, tak, żeby oni się ruszały, żeby promować e, zarówno siatkówkę, jak i trochę ogólnego rozwoju, żeby, żeby wyszli z domu, żeby nie siedzieli przed komputerem, żeby, żeby tak jak było kiedyś, że można wyjść, można coś porobić, można się dogadać z kolegą, z kolegą nie siedźmy, nie grajmy przez internet, wyjdźmy na podwórko.
Była bardzo duża frekwencja, e, wszystkie dzieci były bardzo zaangażowane, od najmłodszych po najstarsze. Była część dzieci, która e, widać, że trenowała troszeczkę siatkówki, ale wszystkie dzieci były, myślę, że zaprzyjaźnione ze sportem, bo, bo nie było widać e, jakby jakichś problemów, jeżeli chodzi o koordynację i o wykonywanie ćwiczeń.
Konin było świetnie, dzieciaki dopisały, bawiliśmy się kapitalnie. Mieliśmy specjalnych gości, między innymi Sowę Pyzę, która nam pokazywała, jak wyglądają dzikie zwierzęta na, na żywo. To była niezwykła atrakcja. No a dziś dzięki wspaniałej pomocy również leśników z okolicznych nadleśnictw mieliśmy okazję zobaczyć i poznać różne gatunki zwierząt, gatunki drzew, owadów, ptaków. To wszystko patrzyliśmy i łączyliśmy na sportowo z treningiem siatkówki, w którym również dzieci bardzo aktywnie uczestniczyły, wygrywały w konkursach, świetnie tańczyły i zapraszamy na jutro do Szczecina.